Porządny kierowca wie, że z tym nie ma żartów. Gdy tylko widzisz zbliżający się ambulans, natychmiast ustąp mu miejsca na drodze. Tu każda sekunda decyduje o ludzkim życiu. Być może kiedyś zadecyduje również o twoim. Wypadek drogowy, katastrofa, pożar lub zwykły zawał. Szybka akcja na ratunek dziecka lub po prostu transport leków, krwi albo narządów do transplantacji. Bądź człowiekiem. Ustępuj miejsca służbom medycznym i zawsze pamiętaj o korytarzu życia. HESTA. Dystrybutor i konserwator specjalistycznego sprzętu chłodniczego przystosowanego do potrzeb branży medycznej, farmaceutycznej, laboratoryjnej oraz ośrodków badawczych. Skontaktuj się z nami. sklep@hesta.pl. HESTA.